Siostry i bracia, wyciągam list. List pasterski, który zwyczajowo od wieków pasterze Kościoła kierują do wiernych, do Chrystusowego Kościoła w tych szczególnych chwilach. Również i ja, jak wiecie, od wielu lat, zawsze na rozpoczęcie świętego czasu Adwentu, zawsze na Boże Narodzenie, Wielkanoc, zwracam się do Was tą drogą. Pozwólcie więc, że dzisiaj, podkreślając, że nie jest to homilia ani kazanie, ale odczytanie listu, będę ten list, tekst tego listu trzymał przed mymi oczyma. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Umiłowane dzieci Boże, najdroższe siostry i bracia, gdy staję przed wami w tym adwentowym, z tym adwentowym słowem, czynię to z sercem poruszonym, wzruszonym i pełnym pokornej świadomości, że przemawiam do ludzi, których Pan mi powierzył, przemawiam do was, których bardzo kocham, za których się modlę, których dźwigam każdego dnia w moim sercu i za których odpowiem kiedyś przed Bogiem. Piszę ten list na kolanach, bo Adwent jest czasem, w którym Bóg pochyla się nad nami, a ja, wasz pasterz, pragnę pochylać się razem z Nim. Umiłowane siostry i bracia, kiedy rozpoczyna się Adwent w Kościele, jakby na nowo zapala się maleńkie światło. Światło, które jednak nie oślepia, które nie krzyczy, które nie wymusza niczyjej uwagi. Jest delikatne, jest pokorne, jakby nieśmiałe, jakby samo prosiło, byśmy zwolnili w naszym życiu, byśmy zatrzymali się na chwilę i dali mu szansę rozświetlić nasze wnętrza, byśmy w nim dostrzegli piękno Boga, który nadchodzi. Adwent zawsze był czasem niezwykłym, czasem lampionów i rorat, dziecięcych śpiewów o wschodzącej jutrzence, wzruszeń serca, narastającego ciepła, które zapowiada przyjście Zbawiciela. Ale dziś w świecie pełnym pośpiechu, hałasu, niepokoju, Adwent staje się czymś jeszcze. Staje się wołaniem samego Boga o człowieka.
To nie jest zwykły czas, okres liturgiczny. To czas cichego pukania Boga do drzwi naszych serc, często zamkniętych zbyt mocno, zbyt dawno, zbyt boleśnie. Siostry i bracia, słyszymy dzisiaj z wielu ambon świata, jak Kościół mówi o Adwencie jako o czasie oczekiwania. Ale tu i teraz powinniśmy sobie w głębi serca zadać pytanie. Czy ja dzisiaj w moim codziennym życiu czekam jeszcze na Jezusa? Od odpowiedzi na to pytanie zależy dalszy kierunek Twojego życia. Bo świat, w którym żyjemy, zdaje się bardziej czekać na okazję związaną, związane z Adwentem i zapowiadanym nadejściem świąt Bożego Narodzenia, na okazję jak dni wolne, prezenty, które zwyczajowo kupujemy w tym czasie, niezwykłą atmosferę, zapach pierników, a potem w święta pierwszą gwiazdkę. Ale czy w tym wszystkim czekamy na nadejście Boga? Kolejne pytanie, które na progu Adwentu powinniśmy sobie postawić, to pytanie o moje życie. Dlaczego często dzieje się tak, że Adwent się kończy, a my pozostajemy tacy sami? Pozostaje ta sama pustka, pozostają te same lęki, te same konflikty, te same zranienia w sercu, jakby bliskość Bożego Narodzenia nie zdoła, nie zdołała nas dotknąć. Może to dlatego, że zbyt często magia świąteczna wykreowana przez komercję przysłania nam misterium wcielenia Jezusa Chrystusa, a wszechobecny w tym czasie gwar, komercja adwentowych spotkań, przedświątecznych zakupów zagłuszyły ciszę, w której Bóg chce ci coś powiedzieć. Droga duchowa córko i synu, proszę, daj Bogu szansę, by poprzez słowo tego listu trafił do twojego serca, byś usłyszał, usłyszała odpowiedź na twoje fundamentalne pytania. Czym jest Adwent, skoro wciąż trwają wojny, skoro hejt i nienawiść nie milkną, skoro między ludźmi rosną mury, a nie mosty, skoro tyle niechęci i nienawiści w naszych rodzinach, narodzie i wspólnotach. Najmilsi, Adwent nie jest zaklęciem, nie jest magią, która zmienia świat zewnętrzny. Adwent jest ciągle powracającą propozycją Boga, aby zmienił się świat. Ale ta zmiana powinna się do, dokonywać najpierw wewnątrz nas, w naszych sercach, gdzie powinien rodzić się pokój, gdzie rodzi się i rozpoczyna wszelkie pojednanie między ludźmi, gdzie rodzi się dobro, którego świat tak bardzo dzisiaj potrzebuje. Adwent to nie tylko czas oczekiwania, to coś więcej. To misterium niezwykłej delikatności Boga, który wstępuje w ludzką słabość. On nie przychodzi jako król w przepychu bogactwa i złota. Nie przychodzi jak wódz z ogromną armią, ale przychodzi również jak, nie przychodzi również jak sędzia z wyrokiem skazującym na człowieka. Bóg przychodzi jako dziecko, bezbronny, cichy i pokorny. Przychodzi w taki sposób, by nie przestraszyć człowieka swoją obecnością, by nie złamać naszego ducha, by, lecz by podnieść to, co jest w nim kruche, by uzdrowić to, co zranione, by rozświetlić to, co przygasłe. To dlatego Adwent jest jak noc oczekiwania na narodziny dziecka. Jest jak cichy, delikatny, pełen drżenia, przeniknięty nadzieją. Czy słuchając tego zastanowiłeś się, który to już jest Adwent w twoim życiu? Najmilsi, każdy czas Adwentu powinien być przeżywany w dwojakim aspekcie. Jako Adwent betlejemski, czyli piękne wspomnienie i pamiątka miłości, która nam się narodziła, ale również jako Adwent wieczności, czyli oczekiwania na spotkanie z uwielbionym i zmartwychwstałym Jezusem twarzą w twarz. Przeżywając Adwent jako pamiątkę betlejemską, każdego roku wracamy do Betlejem, bo tam, w tej małej grocie, w ciszy, ubóstwie i chłodzie, narodziła się miłość, która nigdy nie przeminie. Narodziła się w ludzkiej naturze miłość samego Boga, aby uratować rodzaj ludzki, by otworzyć mu bramy utraconego raju.
W tym darze Bożej miłości widzimy wyraźnie, co Bóg nam chce po- powiedzieć. Chce nam przypomnieć również tu i teraz, na początku tegorocznego Adwentu, że nie ma takiego grzechu, którego On by nie podniósł. Nie ma takiej nocy, której by, by nie rozświetlił i nie ma takiej samotności, której by nie dotknął, by nas pocieszyć. Jezus w tajemnicy betlejemskiej przyszedł do ciebie. Dla ciebie się narodził. Dla ciebie jako niewinne dziecię płakał w żłobie. Siostry i bracia, czas Adwentu, który przeżywamy każdego roku, przypomina nam jednak także o tej chwili, w której staniemy przed Chrystusem po raz ostatni, a zarazem po raz pierwszy w pełnej, pełnej odsłonie. Nie wiemy, kiedy to nastąpi. Nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale wiemy, że to spotkanie będzie spotkaniem miłości. Dlatego Adwent jest czasem niezwykle ważnym, bo poprzez jego właściwe przeżycie uczymy się żyć prawdą, żyć nadzieją, żyć światłem, żyć tak, aby kiedy usłyszymy u kresu swego życia pójdź, byśmy poszli do wieczności za Chrystusem i do Chrystusa bez lęku. Dlatego kochajmy ten dar, dany nam od Boga, jakim jest czas Adwentu, bo w nim najgłośniej usłyszymy, że życie jest drogą do Boga i każdy dobrze przeżywany dzień nas do Niego przybliża. Moje kochane duchowe dzieci, młode i starsze, wierne i zagubione, silne i poranione. Kiedy już przypomnieliśmy sobie znaczenie i wartość Adwentu, bardzo chciałbym Was w tym tegorocznym Adwencie trwającego roku jubileuszowego wziąć za rękę i poprowadzić ku temu, który przyjdzie nie w huku grzmotów i wiwatów świata, ale przyjdzie w delikatności, w ciszy, ubóstwie i chłodzie betlejemskiej nocy. Widzę waszą codzienność, wasze zmagania, widzę wasze ciche łzy, coraz poważniejszy niepokój o losy pokoju w naszej ojczyźnie i świecie, o zapewnienie dobro, dobrobytu naszym rodzinom. Widzę również waszą samotność, często skrzętnie ukrywaną pod uśmiechem i coraz większe zmęczenie rolami, które tak często musicie odgrywać, by dać sobie radę na fali współczesnego świata.
Chciałbym was bardzo przytulić duchowo do serca Jezusa, abyście usłyszeli, że On naprawdę was kocha, że tęskni za wami, że pragnie uzdrowić to, co w was popękało, że pragnie zaprowadzić pokój tam, gdzie teraz jest lęk. Przeżyjmy tegoroczny Adwent blisko Chrystusa i dla Chrystusa. Przeżyjmy go dla siebie i dla swoich bliskich. Nie chcę dawać wam wielkich rad. Nie chcę was niczym obciążać. Chcę podać coś prostego, możliwego, pięknego, co pozwoli wam przybliżyć się do Boga i zrozumieć sens świętego czasu Adwentu. Proszę o jeden, w jeden z wieczorów Adwentów, Adwentu, byś zgasił światło w swoim pokoiku. Zawieś myśli i powiedz: Jezu, przyjdź do mnie. Pozostań w skupieniu modlitewnym i ciszy. Wsłuchaj się w głos swej duszy. Tam usłyszysz Jezusa. W tym czasie Adwentu zadzwoń do kogoś, z kim być może nie rozmawiałeś od lat czy miesięcy. Może też pomoże ci uśmiech i serdeczność wobec innych ludzi. Przebaczenie komuś, kto cię wiele razy oszukał i zranił. Pomódl się. Modlitwa nie musi być długa, byle była prawdziwa i z pełną i płynąca wprost z twojego serca. I to wystarczy. Resztę zrobi w twoim sercu Bóg, jeśli tylko pozwolisz. Najmilsi, niech tegoroczny Adwent ogrzeje wasze serca ciepłem, którego nie daje świat, ale daje Jezus. Niech wasze lampiony staną się znakiem, że nosicie w sobie światło, którego nie jest w stanie zgasić żadna noc świata. Niech Chrystus, który przychodzi w ciszy, zamieszka w waszych rodzinach, pojedna skłóconych, uleczy zranionych, pocieszy zasmuconych i umocni słabych. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Wypełnij nas Twoim pokojem. Rozświetl nasze codzienne drogi. Maryjo, Matko oczekujących, Matko dobrego początku, otocz nas płaszczem swojej miłości. Niech ten święty czas Adwentu będzie dla nas wszystkich nowym początkiem, nieuczynionym ludzką, ludzkim wysiłkiem, ale wyszeptanym przez Boga w ciszy naszych serc. Z serca Was błogosławię.